Nasennik motywacyjny. Wieczorna dawka motywacji od mediteusz kropka p l. Dobry wieczór, dziewczynki i chłopcy. Dobry wieczór, słuchacze i słuchawki. Dobry wieczór, mediteuszki i mediteusze. Jest czwartkowy wieczór drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Imieniny Bogdana, Jerzego i Tobiasza. Solenizantom raz jeszcze wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Zapraszam na sześćdziesiąte pierwsze wydanie Nasennika Motywacyjnego. Dzień zaduszny to szczególny dzień, bo wspominamy wszystkich tych, którzy kiedyś chodzili po niebieskiej kulce, a potem z jakiegoś powodu opuścili ją, czy też przedwcześnie, czy też dobiegając do mety, tak jak zostało to zaplanowane, gdzieś tam wysoko. Gdzie? Nie wiem. Jest pewna ciekawa technika, o której opowiedział mi sam Lech Emfazy Stefański lata temu. To technika, która wywodzi się wprost z metody Silvy i Jose Silva też o niej pisał kilkukrotnie w różnych swoich opracowaniach. O tej technice opowiedział mi też mój nauczyciel N L P Andrzej Batko. To pytania, pytania, które możesz zadać swoim bliskim, którzy odeszli z tego padołu ziemskiego, a którzy gdzieś prawdopodobnie jakaś skupisko energii albo w innym wymiarze, cokolwiek byś nie podstawiła albo nie podstawił pod tę formułę, istnieją, są, a być może są gdzieś w naszej pamięci tylko i wyłącznie i dzięki tym pytaniom jesteśmy w stanie wydobyć odpowiedź na zadane pytanie. Mój ojciec dobiegł do mety, jak miał czterdzieści trzy lata. I ja, będąc w ósmej klasie wtedy szkoły podstawowej, chciałem za wszelką cenę z nim nawiązać jakiś kontakt. Okazało się, że czterdzieści trzy lata, mi się wtedy wydawało, że to wiek naprawdę zaawansowany, że czterdzieści trzy lata to jest coś nie do wiary. Dziś, tak jak powiedziałem w codzienniku motywacyjnym, jestem starszy od mojego ojca, który dobiegł do mety poprzez chorobę, zjadł go nowotwór. I ja wtedy jako młody chłopak poszukiwałem rozwiązania, jak nawiązać kontakt. Wiedziałem, że to jest niemożliwe w sensie zadzwonienia, spotkania się, ale być może gdzieś tam już kiełkowały jakieś pierwsze zagadnienia dotyczące Silvy, czy, czy jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, rozwojowych metod. Podświadomie czułem, że jest to możliwe. Potem opowiedziała mi o tym babcia, że jeżeli się modlimy albo wspominamy zmarłych, to oni gdzieś są. Ja się tej myśli bardzo uczepiłem. Byłem bardzo młodym e, dzieciakiem, który chciał za wszelką cenę pogadać z ojcem, bo to była dla mnie bardzo ważna osoba. I zacząłem to praktykować. I czy się udawało, nie wiem, jakieś odpowiedzi uzyskiwałem, albo przynajmniej wydawało mi się, że wszystko idzie po mojej myśli. Po wielu, wielu latach, kiedy spotkałem Lecha Emfazego Stefańskiego i toczyliśmy zaawansowane rozmowy na temat ezoteryki, ludzkiej podświadomości, kontaktu ze zmarłymi i wszystkimi tymi rzeczami, którymi po części teraz zajmujemy się też na kanale Mediteusz, Stefański opowiedział mi właśnie o tejże technice, o kontakcie z kimś, kto był dla nas ważny i do kogo możemy skierować swoje myśli. Poprzez naszą podświadomość dostaniemy odpowiedź. Ja nie chciałem wierzyć, byłem wtedy młodym studentem, e, któregoś roku, ale z drugiej strony zdałem sobie sprawę, że kiedyś praktykowałem takie rozmowy z moim ojcem przed zaśnięciem, przed snem, przed jakimś tam zrelaksowaniem się. Wysyłałem, pytałem go, po prostu go pytałem, wysyłałem mentalnie zapytanie i potem odpowiedzi się pojawiały, pojawiały się w różnych konfiguracjach, a to gdzieś coś zobaczyłem na ulicy i przyszła odpowiedź, a to ktoś mi coś powiedział, a to coś przeczytałem. Tłumaczyłem sobie, że te odpowiedzi są właśnie mm, udzielane przez mojego tatę, który gdzieś tam jest, e, bardzo wysoko. Albo nisko, nie wiemy tego dokładnie. I jak rozmawiałem ze Stefańskim, Stefański opowiedział mi dokładnie o tej technice, którą jako młody chłopak sam intuicyjnie odnalazłem. I mówię, kurde, to niemożliwe. Ale okazało się, że, że tak, że istnieje taka technika i że ona według wielu działa. Nie wierzyłem, tak jak ci powiedziałem na samym początku, ale potem zdałem sobie sprawę, że wszystko to, co praktykowałem lata wcześniej, przychodziło do mnie i uzyskiwałem jakieś odpowiedzi. Do tego te, też cię dzisiaj namawiam. Spróbuj. To wyjątkowy dzień, dzień zaduszny. Możesz pobawić się. Jeżeli nawet nie wierzysz w taką komunikację, to możesz sprawdzić, czy to faktycznie działa. Co trzeba zrobić? Połóż się bardzo wygodnie, oczywiście z wyprostowanym kręgosłupem, kilka głębokich wdechów przez nos, wydech przez usta, powietrze prowadzisz do przepony nisko. Chodzi o to, żeby się zrelaksować. Poruszaj całym swoim ciałem. Bardzo ważna rzecz, żeby zapewnić sobie ten minimum komfortu, aby nikt ci nie przerwał tego ćwiczenia, bo bycie w takim stanie, kiedy skupiamy się na osobach, na których nam zależy, chcemy z nimi jakoś tam pogadać, no jest naprawdę stanem bardzo głębokiego transu czasami. Niektórym udaje się popłynąć bardzo głęboko. I teraz bardzo ważna sytuacja. Skup się pomiędzy brwiami swoimi, na tak zwanym trzecim oku albo na punkcie pomiędzy brwiami tuż u nasady nosa. I oddychając bardzo spokojnie, miarowo i głęboko, przywołaj w umyśle obraz tej osoby, której chcesz zadać pytanie. Ważne jest to, aby ten obraz był jak najlepszym obrazem, jak pamiętasz tę osobę. A to nie chodzi o wyrazistość tego obrazu, tu nie chodzi też o kolory, o jakieś tam sytuacje, tylko chodzi o to, abyś przywołała albo przywołał ją w swoim umyśle tak, jak chciałbyś ją widzieć teraz. Na przykład masz taką szansę, że ona staje przed tobą i jest ta osoba zmaterializowana w takim wyglądzie, w takim kształcie, w takim anturażu, jaki byś chciała albo chciał zobaczyć. I zrób to bardzo wyraźnie, przez kilka minut. Przywołuj tę osobę. I to nie chodzi o jakieś tam wywoływanie duchów, czy tam jakieś ezoteryczne zabawy, tylko chodzi o to, aby w swoim umyśle zbudować obraz tej osoby. Możesz, możesz posłuchać jej głosu, jeżeli coś do ciebie mówi. To tylko twoja imaginacja, więc tam się może wydarzyć wszystko.
Jeżeli to zrobisz, jeżeli zauważysz, że ten obraz jest naprawdę taki, jaki chciałabyś albo chciałbyś zobaczyć, zadaj po prostu pytanie. Zadaj pytanie dotyczące problemów, problematów, czegokolwiek chcesz. To naprawdę nie ma znaczenia. Możesz puścić wodze fantazji, możesz wręcz prowadzić dialog, możesz pogadać. W moim przypadku ja nigdy nie nawiązałem takiego kontaktu, że mógłbym pogadać, ale zadanie pytanie, które kierowane były personalnie, mm, przychodziły odpowiedzi, tak jak ci powiedziałem, a to w książce, a to w muzyce, a to gdzieś na zewnątrz, chodząc po dworze albo po polu, bo akcja dzieje się w Krakowie, albo jakiś zlepek słów, albo jakaś przypadkowo przeczytana sentencja na jakimś tam murze czy gdzieś dawała mi jasną odpowiedź. Tak prawdopodobnie będzie u ciebie. Być może uda ci się skomunikować też, ale nie dawałbym temu wiary zbytniej, że to będzie taka komunikacja, chociaż życzę ci tego naprawdę. To zawsze duże przeżycie. Zadawaj pytania, kieruj je i poproś o odpowiedź. To bardzo ważne. Poproś o odpowiedź, żeby ta osoba personalnie, którą wizualizujesz, którą przywołujesz w swojej pamięci, pomogła ci odnaleźć odpowiedzi. Nie żądaj od niej odpowiedzi, to bardzo ważne. Nie żądamy odpowiedzi, prosimy o to, żeby ta odpowiedź przyszła do nas w jakikolwiek sposób, ale żebyśmy wiedzieli, że to jest odpowiedź od tejże osoby. Praktykuj to często, nie tylko w dzień zaduszny. Ja to robię naprawdę kilka razy w roku, jak mam jakieś challenge, duże wyzwania, jakieś sytuacje, które wydaje mi się, że mnie przerastają, a na drugi dzień okazuje się, że to tylko była imaginacja, że Boguś gdzieś tam odpalił w jakiś sposób inny i przyszła do mnie odpowiedź. I ona przychodzi zawsze. Zawsze, dziesięć na dziesięć jest odpowiedź w przeciągu naprawdę bardzo krótkiego czasu. Do tego też cię namawiam. Rozmawiałem dzisiaj z Ratyńskimi. Ratyńscy powrócili z greckich wojaży. To należało im się jak psu kość, bo nie było ich na wakacjach bardzo, bardzo długo. I tak rozmawialiśmy na temat książki Przeżyłam, którą ja osobiście przeczytałem już kilkukrotnie i wysępiłem znowu. Kod rabatowy. Mediteusz, tak brzmi kod w sklepie przeżylam kropka p l. Możecie klikać książki. Piękny pamiętnik, najlepsza rozwojowa książka, która uświadamia nam, jak my teraz żyjemy, a jak żyli inni, w jakiej przestrzeni, czasie, w jakich warunkach i jak odzyskiwali nadzieję, miłość, wiarę, wiarę w ludzi, wiarę w siebie i w to, że będzie dobrze. Przeżylam kropka p l. A jak macie ochotę, to w sklepie Ratyńskich jak lepiej żyć kropka p l też jest dziesięć procent na hasło Mediteusz w jednym i w drugim. Live już we wtorek o godzinie dziewiętnastej. dziewiętnasta, dziewiętnasta piętnaście, potrwa półtorej godziny. Andrzej Wójcikiewicz i Zbigniew Królicki oraz inni trenerzy Silwy będą odpowiadali na pytania. Będziemy rozmawiali z nimi a propos metody Silwy. Czy warto, po co, dlaczego, gdzie i jak to zrobić. To naprawdę będzie jeden z ważniejszych inauguracyjnych live'ów, bo będzie też otwierał naszą przestrzeń, którą stworzyliśmy z Ratyńskimi, którą nazwaliśmy szumnie Centrum Sterowania Wszechświatem.
Kłaniam się nisko do samej ziemi, dziękując jednocześnie kawowiczom. Życzę dobrej nocy wszystkim tym, którzy dzisiaj mają taki refleksyjny dzień jak ja. Trzymajcie się ciepło i poręczy, co złego to nie ja. Do usłyszenia jutro o szóstej rano, ale będzie zupełnie inaczej niż było do tej pory. Dlaczego? Do szóstej. Na razie. Nasennik motywacyjny. Wieczorna dawka motywacji od mediteusz kropka p l.